Panowie, to nic się nie zmieniło. Ten sektor ubezpieczacie. Kolega poleci zamiast mnie po paczkę, dobra?
Sztab do jedynki, sztab do jedynki.
Tu jedynka, słucham cię, sztab.
Możesz mi podać przybliżoną, e, gdzie jesteś? Koordynaty?
Już ci mówię. Już mówię.
Daj mi chwilę.
Jesteśmy na N cztery.
Nasza pozycja to N cztery. Odbiór.
Nie, nie N cztery. Zjebałem. Yy, powtórz.
Kolejna pozycja.
Yy, H dwa.
Nasza pozycja to H dwa. Jak jesteś odbiór?
E, tu jedynka, odebrałem, jesteście na H dwa. Możesz mi powiedzieć, ilu was jest? E, powiedz mi teraz jedną rzecz. E, czy patrol O N Z był w pobliżu albo jest w pobliżu?
Był w pobliżu, jest w pobliżu.
Dobra.
Był się kierować
Lewa strona. Lewa strona do przodu. Tam co są daleko chłopaki. Przesuwacie się. Lewa strona. Ubezpieczaj. Dawaj, dawaj.
Jedynka tu sztab, macie kontakt z przeciwnikiem?
Mamy kontakt, zabieramy paczkę.
Odbiór niesłyszalny, powtórz.
Mamy kontakt, zabieramy paczkę, odbiór.
Wracajcie do bazy z tą paczką.
Dobra, ubezpieczajcie Oskara.
Całą pierwszą i wracajcie tutaj do bazy.
Kasper, zgadzasz się na ten plan?
No, dawaj.
Cała drużyna pierwsza do mnie, cała drużyna pierwsza do mnie, odbiór.
Zbiórka jedynki na drodze.
Kontakt, zabieramy nami.
Dobra.
Kurwa, co ja robię? Tą replikę coś zajebie.
Możesz przekazać chłopakom, co robimy.
Panowie, mamy paczkę, wracamy do, do sztabu.
Bo nowe zadania będą.
I będą nowe zadania.
Dobra. Dobra, panowie, yy, tutaj wycofujecie się, ja idę ostatni. Dawaj, dawaj, dawaj. Do, tutaj wzdłuż, wzdłuż drogi lecicie do, do, do bazy, tak?
Wycofka, wycofka, tak jak planowaliśmy.
Dawaj.
Nie, kurwa, do... Jezu, to jak na tym treningu było.
Dawaj, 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 dawaj.
Sztab jedynka.
Dobra, Oskar, lecisz. Dobra, dobra, wszyscy, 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 już nie musimy rotować, tak?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurwa, biegać trzeba! Ja pierdolę!
Dobra, spokój, już git, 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 git.
A mogłem mieć teraz kasę.
Dobra, lecimy na ten, na bazę, tak?
Co tam lasem po lewej szedł?
To nasz, to nasz.
Nasz?
Niebieska ta taśma, tak, nasz.